<clears throat> Tak, Szanowni Państwo, <clears throat> my dyskutowaliśmy na temat planu pracy Komisji Zdrowia i wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja w naszym ZOZ-ie. I ja zaproponowałem właśnie, żeby do planu pracy wstawić punkt zapoznania się z sytuacją w ZOZ-ie. I tutaj pan przewodniczący i radni przychylili się do tego, tylko że to właśnie wprowadzimy na bieżąco, bo <clears throat> jak wiemy, w ZOZ-ie no, są przeprowadzane jakieś audyty, analizy, zgłoszenia do prokuratury, oddziały są zamykane i jest to oczywiście bardzo niepokojące. My jako Rada Miasta nie mamy wpływu bezpośredniego na zarządzanie ZOZ-em, <clears throat> nie mamy tutaj wpływu, ale jesteśmy mieszkańcami i chcielibyśmy jako komisja też być dobrze zorientowani, jak te sprawy wyglądają, więc chcielibyśmy zaprosić na komisję osoby decyzyjne z ZOZ-u, ze starostwa, żeby przedstawiły, jak to wygląda i żebyśmy mogli jako komisja zająć jakieś stanowisko, żebyśmy po prostu byli dobrze zorientowani w temacie. My, tak jak powiedziałem, bezpośrednio wpływu nie mamy ale na ZOZ, ale służba zdrowia ma wpływ na nas i dlatego chcielibyśmy tutaj coś ewentualnie też przyczynić się i coś w tym kierunku zrobić. Dlatego musimy być dobrze zorientowani w temacie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Tak, rzeczywiście to bardzo dobry punkt, który zostanie wprowadzony, bo rzeczywiście sytuacja dotyka nas wszystkich. Sytuacja szpitala, bo o niej mówię. Każdego dnia dowiadujemy się o nowych kwestiach w tych sprawach ważnych dla nie tylko powiatu, ale również mieszkańców miasta. Wszyscy tym żyją. Sprawy o tyleż ważne, o ile niepokojące. I jako radni Rady Miejskiej w Lublińcu, przedstawiciele mieszkańców miasta mamy prawo wiedzieć, co w tej kwestii się dzieje. Tym bardziej, że miasto wspiera, wspierało i wspiera także szpital, mimo że nie mamy realnego wpływu na to, co dzieje się, bo nie odpowiadamy za szpital ani lubliniecki ZOZ. Oddaję głos już panu burmistrzowi, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, chciałbym dwa zdania dodać do tego tematu. Po pierwsze, potwierdzam, że miasto, nie tylko Rada Miejska, ale również burmistrz nie ma żadnego wpływu na funkcjonowanie ZOZ-u. Natomiast jedynie co możemy to wspierać finansowo i W poprzednich latach tak to się odbywało. Odbywa się to również w ramach po prostu umorzeń podatkowych, nawet nie dalej jak parę dni temu taką decyzję podjąłem. Oczywiście o kwotach nie ma mowy, bo to jest objęte tajemnicą, ale my wiemy, że po prostu sytuacja ZOZ-u od wielu, wielu lat jest bardzo, bardzo zła. Dziękuję bardzo.